Witam Państwa serdecznie na kolejnym spotkaniu networkingowym. Nazywam się Marta Tyborska. Chciałam też przedstawić Panią Anię Sobolewską z Personal P R, która poprowadzi kolejną część networkingową naszego spotkania. Te spotkania networkingowe są organizowane przez Gdańską Fundację Przedsiębiorczości w ramach projektu Creative Cities. Wprowadziliśmy nowy element do naszych spotkań networkingowych.
W tej części prosiłabym, żeby każdy z Państwa przedstawił się, powiedział, jak się, jak się nazywa oraz jaką firmę reprezentuje. Tak więc zapraszam teraz osoby z pierwszego stolika znajdującego się w rogu w lewej części sali do przedstawienia się.
Dzień dobry Państwu, Andrzej Banach, firma Denis Systems.
Prowadzę pracownię projektową architektury krajobrazu.
Reprezentuję firmę Killa.
Jestem tutaj przedstawicielem firmy L M I Polska.
Reprezentuję agencję komunikacji marketingowej.
Reprezentuję firmę Serwis.
Prowadzę działalność związaną z finansami A Finance.
Reprezentuję firmę Tomski Internet Marketing.
Jako że czerwiec jest zdominowany przez emocje i tematy sportowe, dzisiejsze spotkanie poświęciliśmy motywacji w sporcie i biznesie.
Nie jesteśmy w stanie osiągnąć sukcesu, jeśli tego wszystkiego nie zaplanujemy. Chodzi o to, żeby wiedzieć, dokąd idę. Ta droga może być czasem prosta, czasem może być, może iść zygzakiem, ale ważne jest to, żeby mieć ten swój, można powiedzieć, azymut, dokąd dotąd podążam. Ten cel może się zmienić, prawda? On się może przesunąć, on może troszeczkę zmienić swoją wartość. Czyli najpierw mamy wizję. Myślimy sobie, ok, gdzie chcę być. Następnie, kiedy mamy już wizję, kiedy mamy cel, musimy opracować strategię. W biznesie strategia to jest jakby opracowanie całej ilości, ilości kroków, które musimy podjąć, żeby ten cel osiągnąć. Jak już mamy strategię, no to planujemy. Ten dział zrobi to, tamten dział zrobi tamto, trening zrobimy taki, w tym miesiącu będzie objętość, czyli dużo kilometrów, w następnym miesiącu będzie szybkość, czyli szybszy trening. No i zaczynamy działania. Działania sobie potem, jak Państwo lubią. Czy planujecie je na co dzień, czy planujecie je raz w tygodniu, czy raz w miesiącu. Wszystko to jest dobrze, tylko ważne jest to, żeby widzieć, dokąd idę. Jak zamkniecie oczy i myślicie, dokąd idę, to zobaczcie w sobie, czy Wam się dobrze robi tutaj na brzuchu, czy tak, czy tam Was trochę ściska. To jest też bardzo ważne.